Jarmarki, bazary, miód i wyroby z pszczelego wosku od zawsze były częścią życia w słowackich osadach. Miód z Wysokich Tatr ma jeszcze jedną wartość – jest ekologiczny.
desať rokov sme sa rozhodovali, či začať, či nezačať včeláriť.
Dziesięć lat zastanawialiśmy się, czy zająć się na poważnie pszczelarstwem.
Nakoniec sme sa rozhodli správne a sedem rokov nás to už baví.
W końcu podjęliśmy dobrą decyzję. Siedem lat już się tym zajmujemy.
Tu sú nejaké naše zážitky.
Tutaj jest nasza historia.
My si chováme matky, ktoré nie sú útočné.
Hodujemy matki, które nie atakują. Teraz to dobrze widać.
Teraz vidíte, že napríklad jednotlivé včely pristávajú a stojím v letovej zóne včiel a vlastne nič sa nedeje.
Pszczoły zatrzymują się. Stoję w ich strefie lotów i nic się nie dzieje.
Na jednotlivých včelách možno je vidno, ako nosia pelové obnôžky.
Na każdej z pszczół widać, jak nosi pyłki kwiatów. Są to ziarenka pyłków, które nazbierały z kwiatów, połączyły je z nektarem i przynoszą to do ula.
To sú vlastne pelové zrná, ktoré pozbierali na kvete, pospájali s nektárom a donášajú si do úla.
To jest ich chleb.
To je ich chlebík.
Tu je to také včelárenie, že my tu nemávame repku alebo slnečnicu alebo iné poľnohospodárske plodiny.
Na tym terenie pszczelarstwo jest trochę inne, pod tym względem, że nie mamy rzepaku, słonecznika czy innych roślin uprawnych.
Nechodíme na polia kočovať, včelárime len tu, takže mávame len z tatranských lúk a z tatranských lesov med, bez postekov a bez všetkého.
Nie wynosimy uli w pole. Zajmujemy się pszczelarstwem tylko tutaj. Mamy miód z tatrzańskich łąk, bez żadnych oprysków.
Dymák používame pri práci na to, aby sme včielky z vrchu trochu podymili.
Dymnik używany jest przy pracy po to, żeby trochę okopcić pszczoły z wierzchu.
Oni sa idú nasosať medíku a potom vlastne nevybehnú na nás, nie sú útočné.
One idą zassać trochę miodku i nie będą nas atakować. One nie atakują.
Táto myšlienka u nás zotrvávala dlho.
Bardzo długo o tym myśleliśmy.
Deti nám trošku podrástli, tak sme si našli taký koníček.
Dzieci nam trochę podrosły, także znaleźliśmy sobie hobby.
Začala som chodiť do školy, kde som sa naučila teoretické vedomosti, aj nejaké praktické, no a potom prax pri včelách ukázala svoje.
Zaczęłam chodzić na kurs, gdzie zdobyłam trochę teoretycznej wiedzy i praktyczne informacje. Reszta jest wynikiem naszego doświadczenia z pszczołami.
Doma sme mali vysokú spotrebu medu, ktorý sme kupovali stále od známeho včelára.
W domu mieliśmy duży apetyt na miód, który stale kupowaliśmy od znajomego pszczelarza.
No a postupne tá myšlienka, ktorá dozrievala medzi nami, že si nájsť nejaké spoločné hobby, tak dopracovali sme sa až k tejto záležitosti.
Stopniowo dojrzewał w nas pomysł, żeby znaleźć wspólne hobby i tym sposobem padło na pszczoły.
Tu sú trúdy.
Tutaj są trutnie. To jest właśnie samiec, nie ma żądła.
To je vlastne samec.
To białe na skraju to zawekowany miód, czyli jest już ukończony i przygotowany.
On nemá žihadlo. To biele po krajoch je zaviečkovaný med, čiže už dokončený, hotový pre nich.
Taký pekný zelený pel teraz nosí.
Človek nesmie byť alergický.
Człowiek nie może mieć alergii, chociaż alergię można oczywiście leczyć.
Tá alergia, samozrejme, dá sa liečiť. Poznám prípady včelárov, ktorí majú naozaj alergiu a včelária.
Znam pszczelarzy, którzy mają alergię i pracują z pszczołami. Oczywiście można się grubo ubierać lub hodować pokojową odmianę pszczół.
Samozrejme, dá sa navliekať. Alebo dá sa chovať kľudná odroda včiel. Včela je hospodársky zviera.
Pszczoła jest hodowlanym owadem, to znaczy, że podlega przepisom weterynaryjnym.
To znamená, že podlieha veterinárnym predpisom, čiže vy keď chcete zriadiť chov včiel, tak do siedmich dní musíte vlastne nahlásiť tento chov.
Jeśli ktoś chce się zajmować hodowlą pszczół, to musi to zgłosić w ciągu siedmiu dni do urzędu.
A druhá vec, podlieha veterinárnym prehliadkam, tá prechemizácia poľnohospodárstva či životného prostredia oslabuje ich imunitu.
Druga ważna rzecz to to, że podlegają również przeglądom weterynaryjnym. Chemia używana w rolnictwie, a także w środowisku naturalnym osłabia ich odporność.
Tu je matka. Tohtoročná matka.
Tutaj jest matka, tegoroczna matka, z białą kropką.
Táto matka má mesiac.
Ta matka ma miesiąc.
Celú rodinu tvorí jedna matka, niekoľko tisíc trúdov, v lete päťdesiat až osemdesiat tisíc robotníc.
Całą rodzinę tworzy jedna matka, kilka tysięcy trutni, a latem pięćdziesiąt do osiemdziesięciu tysięcy robotnic.
V zime ich počet klesá na nejakých desať až pätnásť tisíc.
W zimie ich liczba się zmniejsza o dziesięć do piętnastu tysięcy.
V zime vlastne oni potrebujú len hriať kráľovnu, čiže okolo sú mladé včely, potom staršie včely a tak sú kumači a hrejú sa.
W zimie potrzebują tylko ogrzać królową. Dookoła są młode pszczoły, następnie starsze. Tak są skłębione i się ogrzewają.
Včelár musí sa správať tak, aby choval rodinu, ktorá mu vyprodukuje prebytok.
Pszczelarz musi się zachowywać tak, żeby wychować rodzinę, która mu wyprodukuje nadwyżki.
Tento rok v našej oblasti je to dosť slabšie, lebo to ochladenie, ktoré prišlo v máji, pri týchto nadmorských výškach okolo deväťsto metrov, tie rastliny prestali kvitnúť alebo boli zmrazené.
Ten rok jest trochę słaby w naszym regionie, w maju przyszło ochłodzenie. Na wysokości dziewięciuset metrów rośliny przestały kwitnąć lub zmarzły.
Naše deti majú záujem o včelárenie, pomáhajú nám pri včelách, snažia sa.
Nasze dzieci też interesują się pszczelarstwem, pomagają nam przy pszczołach, starają się. Chłopcy bardzo, córka trochę mniej.
Chlapci áno, dcera trošku,
Troška sa bojí.
Ona bardziej się boi.
trošku sa ona viac bojí,
Ma trochę dłuższe włosy.
Tak má dlhé vlasy.
Chłopcy nam dużo pomagają.
ale chlapci nám dosť pomáhajú.
Tieto včely vidno, ako pomaličky dorábajú ten nektár na definitívny produkt, na med.
Tutaj widać, jak pszczoły pomału wyrabiają nektar na ostateczny produkt – miód.
Jedna včielka za celý svoj život donesie pol čajovej lyžičky medu.
Jedna pszczoła w czasie swojego życia przynosi pół łyżeczki miodu. Ona faktycznie się napracuje.
Ona sa vlastne upracuje, potom vyletí z úla nakoniec, keď už cíti, že sa blíži jej koniec a zomiera von.
Na końcu wylatuje z ula, kiedy czuje, że zbliża się jej koniec i umiera poza ulem.
Vidno, jaký detail na, ten, na tých krídelkách.
Tutaj widać na tym fragmencie, jak pszczoła ma zużyte skrzydła.
Včela má opotrebované krídelky. Keď vám robia včely kvalitu, tak sa dopracujete dobrým zákazníkom, k ľuďom, k známym, ku tým, ktorí majú radi dobrý slovenský med.
Kiedy pszczoły wyrabiają naszą markę, to zyskuje się dobrych klientów, ludzi znanych, tych, którzy lubią dobry słowacki miód. Proszę przyjść i spróbować miodu. Dziękuję.